O, kolejny jeszcze filmik z lotniska. Tym razem dla tych, co szukają samochody. Jak wiecie, w Hiszpanii nie ma jako takich giełd samochodowych typu place, zbierają się ludzie, sprzedają samochody. Są takie budynki jak te, gdzie mają po sto dwieście samochodów i tam skupują i sprzedają. I tu między innymi koło lotniska w Manisesie, jak przejdziemy przez tą kładkę, idąc wzdłuż tej ruchliwej drogi, po lewej stronie mamy ze cztery takie punkty sprzedaży samochodów używanych. Można sobie coś tam wybrać. I tak samo jak ktoś chce zostawić już oficjalnie samochód, żeby był bezpieczny, bo jednak samochód jakiejś lepszej marki ma wartość, to są takie parkingi długoterminowe, ale w Alicante są dużo, dużo tańsze. Tu po prostu jest mało miejsca, ciasno i tutaj troszeczkę to kosztuje więcej, ale takie parkingi są i tutaj wzdłuż tej drogi można je znaleźć. No i to by było na tyle. Pozdrawiam.